Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak sprawdzić wykorzystanie baterii w telefonie Samsung Galaxy S25+. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki bateria. Tutaj zjeżdżamy w dół i możemy zobaczyć wykres zużycia baterii, a niżej aplikacje, które zużyły dany procent baterii. Jeżeli wybierzemy opcję tutaj dzisiaj naciśniemy, będziemy mogli też zobaczyć opcję od ostatniego ładowania, a nie tylko z całego dnia. A jeżeli wybierzemy opcję pokaż szczegóły, w tym momencie będziemy mieli coś takiego, ale jeżeli wybierzemy opcję dzisiaj, będziemy mogli zobaczyć też inne dni, w jakich ten telefon działał. Niżej możemy zobaczyć cały tydzień. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.